Dzień dobry, nazywam się Anna Maria Fusaro. Urodziłam się w Monachium, gdzie żyłam około dziesięć lat, potem się przeprowadziłam do Wrocławia oraz mieszkałam przez rok we Florencji. We Florencji studiowałam sztukę, studiowałam tradycyjny, tradycyjny rysunek. Moje obrazy to impresjonistyczny, symbolistyczny koloryzm. Są to obrazy malowane pod wrażeniem chwili, ale także obrazy symbolizujące coś. Myślę, że moim najlepszym obrazem dotychczas jest obraz, który jest, wisi za, za mną. Jest to obraz przedstawiający boginię Alp, królowę Alp. Um, obraz bogactwa i różnorodności, takie właśnie jak sobie wyobrażam Alpy. Namalowałam ten obraz specjalnie na targi artystyczne w Liechtensteinie. Jest to moja pierwsza wystawa w Liechtensteinie i mam nadzieję, że nie ostatnia. Bardzo mi się podobają, podoba taki rodzaj wystawiania obrazów i prac przez artystów, ponieważ um, jest to możliwość pokazania się razem z innymi, również ukazania różnorodności sztuki i różnorodności tego, co ludzie robią. Mam nadzieję sprzedać dużo obrazów i również znaleźć um, ludzi, którzy są zainteresowani sztuką i tym, co robię, oraz którzy lubią rozmawiać o sztuce. Myślę, że sztuka jest przesłaniem z światów, których nie możemy dotknąć, przesłaniem z świata niematerialnego, czyli przesłaniem estetyki, przesłaniem prawdy, przesłaniem tego, co, co jest dla nas najważniejsze, na przykład wolności, miłości, czy również różnych koncepcji, które filozofowie może już jakoś ujęli słowami, ale sztuka ma tą jeszcze siłę, że my podświadomie zaczynamy rozumieć, o co mogło chodzić, chodzić jakiemuś filozofowi. Chciałabym pokazać ludziom, którzy oglądają moje obrazy, że świat jest piękny i że może być piękny, że świat może być bogaty i że, że może być pozytywny, że można być szczęśliwym i że można budować ten świat, że można się dzielić i że może być po prostu cudownie. Dziękuję, do widzenia.